Dziękuję za obejrzenie i za dostęp do tego filmu. Jeśli historia Ci się spodoba, zostaw like i subskrybuj kanał. Przy tysięcznym roku subskrypcjach przygotuję specjalny odcinek tylko dla Was. Sala Rady Galaktycznej wyglądała jak wnętrze żywego organizmu, ale jednocześnie jak monumentalna katedra zbudowana z chłodnej stali i pulsującego światła. Wysokie sklepienia były podtrzymywane przez kolumny, które przypominały skręcone pnie pradawnych drzew, a pod nimi znajdował się ogromny stół w kształcie podkowy. Jego powierzchnia lśniła błękitem hologramów, a każdy sektor należał do innej cywilizacji. Na swoich miejscach siedzieli przedstawiciele setek gatunków, o skórze pokrytej łuskami, o ciałach utkanych z kryształów, o skrzydłach rozłożonych niczym wachlarze historii wszechświata. Mówiono, że tu spotyka się sama esencja cywilizacji. W centrum tej przestrzeni znajdowało się miejsce ludzkości. Niewielka grupa w porównaniu do innych, ale ich obecność od zawsze budziła respekt. Byli znani jako dyplomaci, mistrzowie kompromisu, rasa, która nigdy nie podnosi głosu, nigdy nie grozi, nigdy nie pozwala, by gniew wziął górę. Uśmiechali się, nawet gdy ich decyzje były ignorowane. Kiwnięciem głowy akceptowali najbardziej dotkliwe ustalenia. Ich tryb uprzejmy stał się legendą, opowieścią, którą powtarzały pokolenia delegatów, że ludzie są ostatnią kotwicą spokoju we wszechświecie. Przed radą stanęła młoda kobieta, delegatka Ziemi. Miała jasne włosy upięte w precyzyjny węzeł i mundur połyskujący srebrzystą fakturą. Jej twarz była jak maska perfekcyjnie wyrzeźbiona przez genetyków, spokojna, wyważona, z delikatnym uśmiechem, który nigdy nie zdradzał złości. Spojrzała na zebranych i skinęła głową. Jej głos, gdy rozległ się w sali, był miękki i aksamitny, a jednocześnie niósł się wyraźnie, jakby każda sylaba była wyryta w powietrzu. Rada Galaktyczna jest miejscem, w którym słowa mają większą moc niż floty. Dlatego ludzkość ponownie apeluje o rozwiązanie pokojowe, mówiła, a jej usta układały się w idealny gest dyplomatycznego uśmiechu. Nasze interesy mogą być chronione nie przez konflikt, lecz przez wzajemne zrozumienie. Delegaci innych ras słuchali jej w skupieniu. Niektórzy kiwali głowami, inni wymieniali porozumiewawcze spojrzenia. Słyszeli te słowa wielokrotnie. Wiedzieli, że ludzie nigdy nie przekraczają granicy gniewu, nigdy nie grożą. A jednak, gdzieś w cieniu, wśród najstarszych gatunków, krążyła plotka, że ta nieskazitelna uprzejmość jest czymś sztucznym. Że nikt, żadna istota zdolna do przetrwania w kosmosie, nie mogła być tak łagodna przez naturę. Jednak plotki były plotkami. Fakty mówiły co innego. Ludzkość od stuleci rozwiązywała spory negocjacjami, a jej miasta były jednymi z najbezpieczniejszych w galaktyce. Ziemia, choć gęsto zaludniona, nie znała od dawna wielkich wojen.
Gdy ktoś próbował zakwestionować ich podejście, ludzie odpowiadali tym samym, spokojnym tonem, propozycją mediacji, gestem otwartych dłoni. Ale tej nocy w Radzie panowała atmosfera inna niż zwykle. W powietrzu czuć było ciężar, jakby nadciągała burza. Zewnętrzne systemy monitorujące rejestrowały niezwykłe zakłócenia w sieciach komunikacyjnych Ziemi. Kilka hologramów zadrżało i zamigotało, a niektóre delegacje wymieniły niepewne spojrzenia. Delegatka ludzka zatrzymała wzrok na jednym z ekranów. Przez ułamek sekundy jej uśmiech drgnął, jakby skrywał coś zupełnie innego. W jej oczach pojawił się błysk, zimny, obcy, niespokojny. Szybko jednak wróciła do idealnej maski i kontynuowała przemówienie. Nikt w sali jeszcze nie wiedział, że w tym właśnie momencie na Ziemi przestawał działać system, który od pokoleń definiował ludzi. System, który nie był znany żadnej innej cywilizacji. Filtr, który tłumił agresję, gniew i instynkt drapieżcy. Ludzkość przez setki lat żyła w cieniu technologii, która zainstalowana w satelitach i neuroimplantach wygładzała ich emocje, blokowała impulsy przemocy, zmieniała każdy grymas gniewu. Na początku wydawało się, że to tylko drobne zakłócenie, jeden z wielu problemów technicznych, które towarzyszyły transmisjom z odległych sektorów galaktyki. Obce delegacje wzruszały ramionami, przyzwyczajone do migotania hologramów i szumów w komunikacji międzygwiezdnej. Jednak ludzka delegatka wiedziała, że nie chodzi o zwykłą usterkę. Przez ułamek sekundy na jednym z ekranów pojawił się obraz Ziemi, niefiltrowany przez algorytmy cenzurujące, lecz surowy, rzeczywisty. Chaos ulic wielkich metropolii, twarze ludzi wykrzywione gniewem, pojedyncze akty przemocy, które wyglądały jak błyski błyskawicy w bezchmurnym niebie. Na sali rady nikt jeszcze nie zwrócił uwagi, ale jej oczy widziały wszystko. Znała prawdę, której istnienia nigdy nie miała ujawniać. Tryb uprzejmy, system tłumienia, kontrolujący emocje ludzi od trzech stuleci przestawał działać. To nie był pojedynczy błąd. To była reakcja łańcuchowa, coś, co rozprzestrzeniało się z niespotykaną prędkością. Delegaci z innych cywilizacji prowadzili swoje dyskusje. Przedstawiciel gatunku kryształowych rozłożył dłonie, a jego ciało rozbłysło szeregiem refleksów. Ziemia znów domaga się specjalnych przywilejów. Ilu razy jeszcze będziemy wysłuchiwać tych samych próśb, wypowiadanych tym samym tonem? Zapytał zimnym głosem. Ludzkość zawsze była zbyt grzeczna, by stanowić zagrożenie, dodał przedstawiciel wojowniczej rasy Worn, którego łuskowata skóra połyskiwała zielonym światłem. Zgadzam się na dalsze ograniczenia ich ekspansji. Ich uprzejmość to ich więzienie. Słowa spadły na salę jak ciężkie głazy.
Inne delegacje kiwały głowami, gotowe przyjąć rezolucję wymierzoną w ludzi. Wtedy wydarzyło się coś, czego nikt nie przewidział. Ludzki delegat siedzący obok głównej ambasadorki, mężczyzna o spokojnej twarzy, którego wszyscy znali jako mistrza kurtuazji, nagle zareagował. Nie uśmiechnął się jak zwykle. Jego brwi zmarszczyły się w gniewie, a mięśnie twarzy napięły się w sposób tak obcy, że w sali zapadła cisza. Zanim się opanował, wyrzucił z siebie słowa tonem ostrym jak klinga. Nie macie prawa. Głos rozległ się jak uderzenie młota. Delegaci drgnęli. Ktoś wypuścił z dłoni urządzenie tłumaczące, a echo uderzenia odbiło się od metalowych ścian sali. To było pierwsze w historii Rady, gdy człowiek podniósł ton. Delegat szybko opanował twarz i uśmiechnął się sztucznie, ale nie dało się tego cofnąć. Widzieli błysk gniewu. Widzieli prawdziwego człowieka, który przez moment wyrwał się spod jarzma uprzejmości. Wybaczcie, dodał po chwili spokojnym tonem, jakby nic się nie stało. Musiałem się przejęzyczyć. Ale było już za późno. Obcy szeptali między sobą, wymieniając zdumione spojrzenia. Maski dyplomacji pękały. Niektórzy delegaci po raz pierwszy zrozumieli, że coś było nie tak. Że uprzejmość ludzi nie była darem natury, lecz czymś nienaturalnym, wymuszonym. W tym samym momencie kolejne halegrami zamigotały. Transmisje z Ziemi docierały do sali bez filtrów. Wielkie miasta, Paryż, Nowy Jork, Lagos, Pekin pogrążały się w scenach, które wyglądały jak wyjęte z najczarniejszych koszmarów. Ludzie krzyczeli, tłukli szyby, rzucali się na siebie. Ale to nie był bezmyślny chaos. W ruchach było coś metodycznego, wyrachowanego, logicznego. Jakby każdy człowiek nagle przypomniał sobie, że jest zwierzęciem zdolnym do walki o każdy oddech. Delegaci wpatrywali się w ekrany w milczeniu. Ambasadorka ludzka wstała. Jej uśmiech nadal trwał, ale jej oczy były lodowate. Wpatrzyła się w zgromadzenie, pozwalając, by cisza narastała. A gdy w końcu przemówiła, jej głos był miękki i spokojny, jak zawsze. Teraz widzicie, powiedziała. To, czego się baliście przeczuć. Na sali rozległ się szmer. Rada, która od wieków uważała ludzi za najsłabsze i najłagodniejsze ogniwo galaktyki, po raz pierwszy zetknęła się z prawdą. A prawda była jak ostrze. Ludzkość nigdy nie była grzeczna. Była tylko uwięziona. I właśnie teraz, na oczach całej Rady, kajdany pękały. Halegrami rozświetliły salę Rady ostrym światłem, które odbijało się w zimnych, metalowych powierzchniach. Na ekranach płonęła ziemia, nie dosłownie ogniem, ale gniewem, który od tysiącleci trzemał w jej mieszkańcach. To, co obce cywilizacje widziały teraz, było jak spektakl upadku i narodzin jednocześnie. Ludzie biegli przez ulice, rozbijali szyby, ale zaraz potem łączyli się w małe grupy, organizowali barykady, przejmowali centra komunikacyjne.
Nie wyglądało to jak bezmyślna anarchia. To było coś znacznie bardziej niepokojącego, precyzja instynktu, zbiorowa logika drapieżników, którzy dopiero co przypomnieli sobie swoją prawdziwą naturę. Delegaci wpatrywali się w obrazy w ciszy tak gęstej, że można było usłyszeć szum systemów wentylacyjnych. Niektóre istoty odsuwały się od stołu, jakby chciały zwiększyć dystans od ludzi. Inne notowały w pośpiechu, a jeszcze inne zaczynały naradzać się szeptem. Przedstawiciel rasy Afel, istot złożonych z półprzezroczystej plazmy, przemówił głosem przypominającym trzask iskier. To nie jest chaos. Oni działają jak, jak rój. Jak armia, której nie wydano rozkazu, a jednak go zna. Na jego słowa inni skinęli głowami. Wszyscy dostrzegali to samo. Ziemia nie pogrążała się w przypadkowej furii, ziemia budziła się, zrzucając warstwę sztucznej grzeczności. Ludzka ambasadorka, stojąca na środku sali, nie próbowała się bronić. Nie tłumaczyła. Nie uspokajała. Jej twarz straciła sztuczny uśmiech, a w jego miejsce pojawiło się coś prawdziwego, spokojny, chłodny wyraz pewności. Przez trzysta lat byliście świadkami tylko jednej wersji nas, powiedziała cicho, lecz jej głos niósł się jak echo wśród metalowych filarów. Wersji stłumionej, okaleczonej. Tryb uprzejmy był klatką, w której sami siebie zamknęliśmy. Ale każda klatka kiedyś rdzewieje. Delegaci spojrzeli po sobie. Kilku zaczęło mówić jednocześnie, głosy nakładały się na siebie niczym kakofonia strachu i niedowierzania. Oszukiwaliście nas. Ryknął przedstawiciel Wornów. Jego łuski zafalowały pod wpływem emocji. Ukrywaliście swoją prawdziwą naturę przez wieki. Ambasadorka spojrzała na niego chłodno. Nie oszukiwaliśmy. To była nasza decyzja. Nasz eksperyment. Ale wy, wy uwierzyliście, że jesteśmy czymś, czym nigdy nie byliśmy. Na ekranach ulice Ziemi zmieniały się jak w przyspieszonym filmie. Budynki zajmowano jeden po drugim, sieci energetyczne były przechwytywane przez grupy obywateli, a transmisje z kamer ukazywały twarze ludzi, którzy patrzyli wprost do obiektywów z dziką determinacją, która sprawiała, że obcy odwracali wzrok. To nie był upadek cywilizacji. To była jej transformacja. W pewnym momencie na głównym ekranie pojawiła się scena, która sprawiła, że cała sala wstrzymała oddech. W centrum Nowego Jorku tłum ludzi otoczył grupę zbrojnych strażników, którzy próbowali utrzymać porządek. Zamiast uciekać, zamiast prosić, ludzie podeszli bliżej, krok za krokiem, spokojnie, z twarzami pozbawionymi strachu. Strażnicy otworzyli ogień, a jednak tłum nie cofnął się. Zaledwie chwila wystarczyła, by broń zmieniła właścicieli. Delegaci patrzyli przerażeni.
W tym, co zobaczyli, było coś, czego nie rozumieli: odporność, bezwzględna konsekwencja, instynkt walki nie z jednostki, lecz całego gatunku. Ambasadorka odwróciła się ku nim i po raz pierwszy od lat jej usta wygięły się w inny uśmiech. Nie był to uśmiech uprzejmy. Był to uśmiech drapieżnika, który wie, że ofiara właśnie zdała sobie sprawę, czym naprawdę jest myśliwy. Powiedzcie mi teraz, rzekła spokojnie, kto tu naprawdę był naiwny. W sali wybuchła panika. Niektóre istoty próbowały opuścić miejsce obrad, inne zaczęły wysyłać pilne wiadomości do swoich flat. Wiedziały już, że to nie jest zwykły kryzys na jednej planecie. To był sygnał przebudzenia gatunku, który przez wieki trzymał swoje pazury schowane. A teraz, na oczach Rady, pazury wysuwały się w pełnym świetle. Sala Rady zmieniła się w arenę. Wysoka, zimna przestrzeń, dotąd przeznaczona do debat i głosowań, zamieniła się w pole walki spojrzeń, słów i szeptów, które były ostrzejsze niż klingi. Delegaci, przedstawiciele setek światów, nagle nie wyglądali już na pewnych siebie. Krystaliczni afel pulsowali światłem chaotycznie, co w ich kulturze oznaczało skrajne zdenerwowanie. Wojowniczy wornowie syczeli i trącali się kolczastymi łokciami, wymieniając nerwowe sygnały. Nawet ci, którzy uchodzili za najspokojniejszych istoty mgławicowe z Deltharionu, drżeli delikatnymi ciałami, jakby przeczuwali, że oto wydarza się coś, co zmieni układ sił w całej galaktyce. Ambasadorka ludzka nie poruszyła się ani o centymetr. Jej obecność była jak stalowy monolit, nieruchomy, chłodny i niepodważalny. Patrzyła na nich, nie spuszczając wzroku, a im dłużej jej spojrzenie trwało, tym bardziej delegaci czuli, że to nie oni obserwują człowieka, lecz człowiek ich bada, jakby oceniała, kto w tej sali jest drapieżcą, a kto ofiarą. Nie możemy na to pozwolić, krzyknął przedstawiciel Wornów. Jego głos rozbrzmiewał echem wśród filarów. Ziemia ujawniła się jako zagrożenie dla równowagi. Jeśli nie zniszczymy ich teraz, jutro może być za późno. Jego słowa spotkały się z natychmiastowym poparciem części delegatów. Głosy nakładały się na siebie. Natychmiastowy atak, wykluczenie z Rady, izolacja planety. Strach, jak wirus, rozprzestrzeniał się błyskawicznie. Ale byli też inni. Przedstawiciel rasy On, istot przypominających żywe sieci neuronowe zamknięte w półprzezroczystych kulach, odezwał się spokojnie, choć jego głos brzmiał jak migotanie wielu tonów naraz. A może to właśnie czyni ich niezbędnymi? Zawsze uważaliśmy ich za najsłabsze ogniwo, a teraz widzimy, że potrafią przetrwać to, co nas by zniszczyło. Zdolność do organizacji w chaosie, do walki w obliczu nieuniknionej porażki, może to nie przekleństwo, lecz dar. W sali zawrzało. Jedni wybuchali gniewem, inni wyrażali niedowierzanie, a jeszcze inni zaczynali drżeć na myśl, że zamiast unicestwić ludzi, Rada mogłaby ich zaakceptować takimi, jacy naprawdę są.
Ambasadorka wciąż milczała. Nie prosiła o czas, nie błagała o zrozumienie. Siedziała spokojnie, ręce miała splecione, a usta wygięte w cienki cień uśmiechu. Jej oczy błyszczały, gdy śledziła rosnące podziały między obcymi. Każdy ruch jej źrenic sprawiał, że niektórym delegatom przyspieszał puls. Na ekranach Ziemia zmieniała się z minuty na minutę. To, co wcześniej wyglądało jak wybuch chaosu, teraz przyjmowało strukturę. Ludzie tworzyli nowe centra dowodzenia, przejmowali systemy energetyczne, a nawet zaczęli budować improwizowane stacje orbitalne, korzystając z przejętej technologii. To, co miało być początkiem końca, stawało się narodzinami nowej epoki. Patrzcie, odezwała się w końcu ambasadorka. Jej głos był cichy, lecz niósł się daleko, jakby cała sala czekała tylko na jej słowa. Nie upadamy. Nie tonie nasza cywilizacja. My rośniemy. To, co widzicie, to nie destrukcja. To ewolucja. Na chwilę zapadła martwa cisza. Delegaci wpatrywali się w nią, próbując dostrzec w tym spokój albo szaleństwo. Ale widzieli coś innego, niezachwianą pewność. Wasz tryb uprzejmy, odezwał się przedstawiciel Wornów, spluwając pogardliwie, był kłamstwem. Ambasadorka odchyliła się lekko do tyłu, jakby oceniała jego słowa. Nie. Był testem cierpliwości. Testem, czy potrafimy czekać. I czekaliśmy. Te słowa zapadły w pamięć wszystkim. W ich prostocie kryła się groźba. To nie było wyznanie winy ani usprawiedliwienie. To była deklaracja. Wśród delegatów narastał lęk. Zaczęli zdawać sobie sprawę, że jeśli ludzie tak szybko przekształcają chaos w nowy porządek, to może być już za późno na jakikolwiek atak. Każda minuta zwłoki czyniła ich silniejszymi. Na sali pojawiły się dwie frakcje. Ci, którzy chcieli uderzyć natychmiast, i ci, którzy zaczynali dostrzegać w ludzkości potencjalnych przywódców. Ambasadorka obserwowała ich z chłodnym spokojem. Jej spojrzenie mówiło jedno: wybór należy do was. A na ziemi w tym samym czasie rodził się nowy porządek. Miasta zamieniały się w twierdze, ulice w linię frontu, a ludzie w wilcze stada, które znały swoją siłę. I wszyscy w Radzie wiedzieli, że czas decyzji zbliża się nieuchronnie. Noc na ziemi rozświetlały tysiące punktów, nie były to już miejskie latarnie, lecz płonące barykady, sygnały przejętych satelitów, improwizowane sieci komunikacyjne, które ludzie tworzyli w tempie, jakie przerastało wyobraźnię obcych. Na ekranach w sali Rady obrazy zmieniały się z godziny na godzinę. Jeszcze niedawno panował chaos, teraz powstawała struktura.
Ulice, które wyglądały na rozszalałe, zamieniały się w arterie, po których przesuwały się oddziały cywilów działających jak regularna armia. Delegaci patrzyli na to w milczeniu, ale w ich oczach kryła się panika. Z każdym obrazem uświadamiali sobie, że mają do czynienia z czymś, czego nie potrafią zrozumieć. Inne cywilizacje potrzebowały dekad, by zbudować nowy porządek po kryzysie. Ludzie robili to w ciągu godzin. Ambasadorka ludzka siedziała nieruchomo, dłonie miała splecione, jakby była obserwatorem, a nie uczestnikiem dramatu. Jej twarz była spokojna, a jednak każdy wiedział, że w tym spokoju kryje się ostrze, które tylko czeka na moment, by przeciąć zasady całej galaktyki. Widzicie? Odezwała się cicho, gdy kolejny obraz ukazał grupę dzieci obsługujących terminal komunikacyjny, przekazujących informacje wojskowe niczym doświadczeni operatorzy. To nie jest upadek. To jest nasza prawdziwa natura. To natura barbarzyńców. Ryknął przedstawiciel Wornów. Jeśli nie uderzymy teraz, oni staną się zagrożeniem, którego nikt nie powstrzyma. Jego słowa spotkały się z falą głosów poparcia. Kilkanaście delegacji podniosło się ze swoich miejsc, domagając się głosowania nad wysłaniem flat przeciwko Ziemi. W sali narastał wrzask, jeden przez drugiego, kakofonia oskarżeń i żądań. Ale w tej kakofonii zaczęły przebijać się inne głosy. A jeśli to nie zagrożenie, lecz przyszłość? Zapytał głosem spokojnym przedstawiciel O O N-ów. Jego pulsująca kula rozbłysła niebieskim światłem. Może właśnie takich sojuszników potrzebujemy. Oni potrafią robić to, czego my nie umiemy. Przekształcać strach w strategię, chaos w porządek. Na chwilę zapadła cisza. Ambasadorka wykorzystała tę pauzę. Pochyliła się lekko do przodu, a jej spojrzenie przeszyło salę. My nie prosimy o waszą zgodę. My nie błagamy o czas. Nigdy nie byliśmy pokojowi. Byliśmy cierpliwi. Słowa uderzyły w delegatów jak grom. To nie była prośba, nie było tam dyplomacji. To była deklaracja faktu. Nagle kolejne ekrany rozbłysły czerwonymi alarmami. Floty kilku ras próbowały ruszyć w kierunku Układu Słonecznego. Jednak transmisje natychmiast ujawniły coś niepojętego, ich systemy komunikacyjne zostały zakłócone. Kanały dowodzenia, które uchodziły za niemożliwe do zhakowania, były już pod kontrolą. Delegaci w sali wpatrywali się w raporty, które pojawiały się przed nimi. Ludzie przewidzieli ich ruchy. Jeszcze zanim Rada podjęła decyzję, ludzkość przygotowała się na nią. Przedstawiciel rasy kryształowych uderzył dłonią w stół, a jego ciało rozbłysło ostrym światłem gniewu. To niemożliwe. Jak oni to zrobili? Ambasadorka uniosła powoli wzrok. Obserwowaliśmy łos dłużej niż wy nas. Uczyliśmy się cierpliwości, analizowaliśmy wasze schematy.
A teraz, kiedy maska spadła, przyszedł czas, byście zobaczyli, co naprawdę znaczy być człowiekiem. Wśród delegatów rozlała się cisza, cięższa niż jakiekolwiek krzyki. Każdy rozumiał, że czas decyzji nadszedł. Nie mogli już dłużej udawać, że ludzkość to słaby, grzeczny sojusznik. Musieli wybrać, spróbować wojny totalnej, ryzykując zagładę, albo zaakceptować ludzi jako nową siłę, której nie można już kontrolować. W powietrzu unosiło się poczucie, że to, co się dzieje, to nie tylko kryzys polityczny. To była chwila przełomowa w historii całej galaktyki. A ludzie, ludzie czekali. Nie prosząc, nie błagając, nie przepraszając. Cierpliwi, gotowi, prawdziwi. W sali rady panowało napięcie tak gęste, że nawet najtwardsze istoty zdawały się oddychać ciężej. Fale światła, które pulsowały wokół kryształowych kolumn, migotały niespokojnie, jakby sama architektura budynku reagowała na to, co się działo. Setki oczu, tysiące czułków, dziesiątki form świadomości, wszystkie były skupione na jednym punkcie – człowieku. Ambasadorka ludzka stała w ciszy. Jej sylwetka, pozornie drobna, dominowała nad całą salą. Nie musiała podnosić głosu, nie musiała używać gróźb. Samo jej milczenie miało w sobie coś niebezpiecznego, jakby była detonatorem, którego dotknięcie mogłoby zmienić bieg dziejów. Na ekranach za jej plecami Ziemia pulsowała obrazami jak serce galaktycznego organizmu. Miasta płonęły, ale płonęły w sposób kontrolowany. Chaos ustąpił miejsca organizacji. Nowe grupy dowódcze przejmowały dzielnice, cywile zamieniali się w oddziały, a dzieci i starcy znajdowali swoje miejsce w maszynie przetrwania. To, co dla obcych było niepojęte, dla ludzi stało się naturalnym rytmem, instynktem. Delegat rasy, Afel, odezwał się głosem jak trzask szkła. To jest początek wojny, która zniszczy nas wszystkich. Jeśli ich nie powstrzymamy, jeśli pozwolimy im być tacy, jacy są, galaktyka stanie się ich żerowiskiem, a może ich przewodnictwem, odparł spokojnie przedstawiciel O O N-ów, a jego pulsująca kula rozbłysła jasnym światłem. Patrzcie! Wszyscy mówimy o przetrwaniu, o wojnie, o równowadze. Ale kto naprawdę pokazał, że potrafi przetrwać? Kto pokazał, że potrafi z chaosu uczynić porządek szybciej niż ktokolwiek inny? Na sali rozległy się szepty. Niektóre delegacje kiwały głowami, inne drżały z gniewu. Rada nigdy wcześniej nie była tak podzielona. Ambasadorka uśmiechnęła się. Po raz pierwszy od początku obrad był to prawdziwy uśmiech. Nie grzeczny, nie mechaniczny, lecz pełen dzikiej, nieukrywanej satysfakcji. To był uśmiech istoty, która wie, że maski opadły i że nie musi już udawać. Macie wybór, powiedziała powoli, jej głos był miękki, a jednak niósł się jak grzmot. Możecie spróbować wojny.
Możecie wysłać swoje floty i rzucić nas w ogień. Ale pamiętajcie, my nie cofamy się. My nie prosimy o litość. My czekamy, aż przeciwnik się odsłoni, i wtedy uderzamy. Na ekranach pojawiły się obrazy flat kilku ras, które już wyruszyły w stronę Układu Słonecznego. Ale coś było nie tak. Transmisje zaczęły się rwały, komunikacja była zakłócana, a statki gubiły kurs. Ludzie, jeszcze kilka godzin temu najbardziej uprzejma rasa, przejęli kontrolę nad kanałami komunikacyjnymi, zakłócając synchronizację flat. Delegaci patrzyli z niedowierzaniem, gdy okazało się, że pierwsze eskadry obcych same na siebie kierują ogień, jakby były marionetkami w ludzkich dłoniach. Ambasadorka odwróciła głowę w stronę głównego ekranu i pozwoliła, by uśmiech poszerzył się jeszcze bardziej. Wasze decyzje były przewidziane. Zawsze były. Na sali rozległ się wrzask. Delegaci krzyczeli jedni na drugich, niektórzy próbowali opuścić miejsce obrad, inni żądali natychmiastowego głosowania. W tym chaosie ambasadorka nie ruszyła się nawet o krok. Stała nieruchomo, a jej obecność wypełniała przestrzeń jak niewidzialna fala ciśnienia. Dzień, w którym tryb uprzejmy ludzkości przestał istnieć, to nie koniec naszej cywilizacji, dodała. To dzień, w którym zobaczyliście nas takimi, jacy zawsze byliśmy. Cisza, która zapadła po tych słowach, była bardziej przerażająca niż krzyki. Delegaci patrzyli na nią, a w ich oczach rodziło się coś, czego nie chcieli nazwać. Strach wymieszany z podziwem. W końcu przewodniczący Rady, istota o ciele utkanym z czystej energii, odezwał się głosem przypominającym pomruk burzy. Rada musi podjąć decyzję. Czy ludzkość zostanie uznana za zagrożenie i wykluczona, czy stanie się częścią nowego porządku jako siła przewodnia. Wszyscy wiedzieli, że to, co wydarzy się teraz, zapisze się w historii wszechświata. Ambasadorka powoli uniosła głowę, patrząc na nich wszystkich jak na ofiary, które dopiero co uświadomiły sobie, że stoją naprzeciw drapieżnika. I wtedy, w tej monumentalnej ciszy, uśmiechnęła się raz jeszcze nieuprzejmie, bez maski, bez filtra. To był uśmiech, który zwiastował albo początek nowej ery, albo koniec wszystkiego, co znali. A Rada musiała zdecydować.